Shalom. And welcome. And welcome.
I already, <laughs> sorry. I already welcome.
It's good, it's good to see all of you this evening.
Witamy Państwa serdecznie. Dobrze Państwa wszystkich tutaj widzieć.
My name is Avi,
Mam na imię Avi i chciałbym powiedzieć Wam historię.
and I'd like to tell you a story. I'd like to tell you my story.
Chciałbym opowiedzieć Wam moją historię.
I grew up in a very traditional Jewish home in New York City.
Wyrosłem w bardzo tradycyjnym żydowskim domu w Nowym Jorku.
We went to synagogue, we ate kosher.
Jedliśmy koszerne jedzenie, chodziliśmy do synagogi.
The fact that I'm Jewish has always been central to my identity.
Fakt, że jestem Żydem, był zawsze w centrum mojej tożsamości.
But by the time I was in my early twenties,
Ale do momentu, w którym e, miałem e, około dwadzieścia lat,
many years ago,
wiele lat temu,
I called myself a Jewish atheist.
nazywałem siebie żydowskim ateistą.
I wasn't really an atheist.
Ale tak naprawdę nie byłem ateistą.
I was just very angry with God.
Byłem po prostu bardzo rozgniewany na Boga.
I was angry because of the Holocaust.
Byłem rozgniewany przez Holokaust.
I was angry because I thought that my life was pointless.
Byłem rozgniewany, dlatego że czułem, że moje życie nie ma sensu.
In fact, one day I became so angry with God,
Jednego dnia byłem tak bardzo rozgniewany na Boga,
I shook my fist at the ceiling
że zacząłem wymachywać pięścią w stronę sufitu i krzyczałem na Niego.
and I screamed at him. I said, "How dare you do this to me?
Jak śmiesz mi to robić?
How, how dare you make my life pointless?"
Krzyczałem. Jak śmiesz uczynić moje życie bezcelowym?
And then I had a thought.
I potem naszła mnie pewna myśl.
I didn't hear a voice,
Nie słyszałam żadnego głosu,
but this thought was as clear as a voice.
ale ta myśl była tak czysta, jak gdyby był to głos.
And the thought was this:
A myśl brzmiała tak.
so you're angry, huh, Avi?
Więc jesteś na mnie rozgniewany, co, Avi?
Well, who are you angry at? I thought you said you were an atheist.
Więc na kogo się gniewasz? Przecież mówiłeś, że jesteś ateistą.
Suddenly I realized that my anger at God proved that I knew he existed.
I w pewnym, w tym momencie zdałem sobie sprawę, że mój gniew na Boga był jednocześnie dowodem na Jego istnienie.
You can't be angry with someone who doesn't exist.
Nie możecie być wściekli czy rozgniewani na kogoś, kto nie istnieje.
Maybe some of you have spent much of your life being angry with God.
Być może wy także, część z was, spędziliście część swojego życia na byciu rozgniewanym na Boga.
So I put aside my anger,
Więc odsunąłem na bok mój, mój gniew
and I decided to find out who this God is.
i postanowiłem dowiedzieć się, kim jest ten Bóg.
And I started to examine my own Hebrew scriptures, the Old Testament, the Jewish scriptures.
I zacząłem em, studiować e, stare księgi żydowskie, Stary Testament.
And I discovered that God is real.
I odkryłem, że Bóg jest prawdziwy.
I discovered that he loves me.
Odkryłem, że mnie kocha.
And I discovered that I wasn't as good a person as I thought I was.
I odkryłem, że nie jestem tak dobrą osobą, jak wydawało mi się, że jestem.
I wasn't a murderer. I wasn't a thief. I didn't usually lie.
Nie byłem mordercą, nie byłem e, złodziejem, zwykle nie kłamałem.
But for so many years, I had harbored such an anger toward him for no reason.
Ale przez tyle lat pielęgnowałem w sobie ogromny gniew w swoim sercu do Boga bez żadnego wyraźnego powodu.
And for that anger alone, I deserved his punishment.
I choćby za ten gniew zasługiwałem na jego karę.
But I discovered in my own scriptures that God promised to send a Messiah.
Ale odkryłem w moim własnym Piśmie Świętym, że Bóg przyniósł nam Zbawcę.
And this Messiah would die and suffer the punishment that I deserved.
I ten Mesjasz, Zbawca, poniósł karę, na którą ja zasługiwałem.
And then he would rise from the dead
A potem zmartwychwstał,
so that I could ask him to forgive me.
tak bym ja mógł go poprosić o przebaczenie.
I realized that this promised Messiah in my Hebrew scriptures was Yeshua, was Jesus.
Zdałem sobie sprawę, że tym Mesjaszem w moim własnym Słowie Bożym, w Piśmie Świętym był Jeszua, Jezus Chrystus.
I, di- I didn't want to deal with that.
Nie chciałem sobie z tym radzić, nie chciałem o tym myśleć.
But finally, one night, late at night, I was coming home from work,
Ale pewnego dnia, pewnego wieczoru wracałem późno do domu i miałem kolejną z moich myśli.
and I had another thought. And the thought was, Avi, you know it's true.
Avi, ty wiesz, że to jest prawda.
Repent of your sin and give your life to Yeshua.
Wyznaj swoje grzechy i oddaj swoje życie Jezusowi.
And that's what I did.
I to zrobiłem.
March fourteenth, nineteen seventy-seven.
czternastego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku.
But you know, when I prayed to him, all I could say was one thing.
Ale kiedy się do niego modliłem, jedyną rzeczą, którą mogłem powiedzieć było...
All I could say was this:
Jedyną rzeczą, którą mogłem powiedzieć było...
I'm so sorry.
Tak bardzo cię przepraszam.
Yeshua forgave me that night.
I Jeszua wybaczył mi tej nocy.
And he gave me a whole new relationship with the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
I dał mi zupełnie nową relację z Bogiem, Izra- z Bogiem Izraela, Jakuba.
So by God's grace, I'm not an atheist.
I z łaski Bożej dzisiaj nie jestem ateistą.
Instead of anger, I have answers.
Zamiast gniewu mam odpowiedzi.
Instead of pointlessness, I have purpose.
Zamiast braku sensu mam cel, prawdziwy cel.
And now I can say, as my ancestor King David said,
I teraz mogę powiedzieć, tak jak moi przodkowie powiedzieli do króla Dawida.
Goodness and mercy will follow me every day of my life.
Dobroć i łaska będą podążać za mną każdego dnia mojego życia.
And when I die,
A kiedy umrę,
I will dwell in the house of the Lord forever.
będę radował się w domu Pana na zawsze.
Can you say the same?
Czy wy możecie powiedzieć to samo?
I hope so.
Mam nadzieję, że tak.
Thank you for listening. God bless you.
Dziękuję, że wysłuchaliście mojej historii.